Po latach przerwy od prawdziwej zimy ta zdecydowanie zawitała w regionie. Opady śniegu utrzymują się od wczoraj, a kierowcy muszą jednak uzbroić się w cierpliwość i przede wszystkim zachować ostrożność. W warunkach ciągłych opadów i przy silnym wietrze nie ma szans na to, by drogi zostały odśnieżone pomimo pracy służb porządkowych. Jak informuje prezes przedsiębiorstwa Drogi i Ulice Wojciech Rajewski, w nocy działały 3 pługospycharki, obecnie jest ich 4. Jednak śnieg cały czas pada, a opady mają utrzymać się do godzin popołudniowych. Najwięcej prac zostanie wykonanych po ustaniu opadów. Wtedy przepisy dokładnie określają, ile czasu mają służby porządkowe na oczyszczenie dróg i w jakim stopniu powinno zostać to zrobione. Problem leży też w braku możliwości wykorzystania środków chemicznych, które przy silnym wietrze i niskiej temperaturze praktycznie nie działają. Wyzwaniem w takich warunkach jest również odśnieżanie chodników i ciągów pieszo-rowerowych, którymi zajmują się Miejski Zakład Zieleni i Miejski Zakład Oczyszczania. Pracownicy działają od rana, ale w wielu miejscach po ich pracy nie ma szybko śladu. Kierowcy i piesi proszeni są więc o wyrozumiałość, a przede wszystkim ostrożność i niewielką prędkość podczas jazdy.